Dzień dobry, witam w środę. Dzisiaj poruszymy sobie temat nauki, a dokładniej powiem Wam, jak ja się uczę i w jaki sposób robię tak, że pamiętam to, co czytam, to, czego się uczę i że potem mogę to ze spokojem wykorzystywać w normalnej pracy. Tak więc lecimy. Jak uczyć się skutecznie? Dla mnie jest to przede wszystkim zapisywanie notatek z różnych książek, które czytam, z artykułów, które czytam, ze szkoleń, z wykładów i z wszystkich innych rzeczy. Aktualnie mam coś koło chyba już 15 różnych zeszytów, na których sobie niekiedy nawet tłumaczyłem książki z angielskiego na polski, które pomagają mi mieć takie informacje, które muszę mieć zawsze pod ręką i które są w pewnym sensie jakby streszczeniem książek, które pomagają mi w mojej pracy, dzięki którym mogę lepiej obsługiwać moich klientów. Jakby nie patrzeć, pisanie odręczne jest czymś, co powoduje, że o wiele szybciej zapamiętuję różne informacje, a niedawno były także badania naukowe, które mówią o tym, że pisanie odręczne sprawia, że nasz mózg jest bardziej sprawny, tak więc tym bardziej tutaj warto sobie inwestować w pisanie odręczne, w robienie notatek, ponieważ przynajmniej u mnie jest to jeden z lepszych sposobów, aby uczyć się skutecznie i potem to przede wszystkim pamiętać, bo o to w tym wszystkim chyba chodzi. I drugi mój sposób na naukę, bardzo go lubię, to po prostu wyjazdy do innych ludzi. Taktyka jest prosta. Na początek ustalam sobie, jaką wiedzę potrzebuję. Potem ustalam sobie, kto tą wiedzę już ma, a potem jadę do tej osoby i uczę się od niej sam na sam. I w taki sposób już w sumie działam od kilku lat. Mam gdzieś tam takich swoich ludzi, których podziwiam, którymi się inspiruję, których szanuję i od których bardzo chętnie się uczę. Stąd też miałem już masę różnych wyjazdów po całej Polsce do różnych ludzi. Był m.in. Seba Kot, Sebastian Gąsior, Marek Purczyński, Zuza Sobczak, ekipa Barbell Brothers, Pod Sztangą. Było tego naprawdę dużo i ten sposób ma jedną bardzo ważną zaletę. Książki są ok, natomiast czasami jeśli chcemy mieć pewną dawkę wiedzy, to musimy ich przerobić naprawdę ogromną ilość, co kosztuje nas ogromną ilość czasu. Natomiast patrząc pod kątem właśnie chociażby inwestycji pieniędzy w nasz czas, to o wiele lepiej jest pojechać gdzieś do kogoś innego, dać mu pewną ilość pieniędzy i otrzymać całą tą wiedzę, którą potrzebujemy w ciągu 2 albo 3 dni, niż na przykład tracić kilka tygodni na wertowanie książek, artykułów itd., itd. Bo jakby nie patrzeć, to jest właśnie moim zdaniem dobra inwestycja pieniędzy, ponieważ czasu kupić już nie można. I dokładnie to samo tyczy się bardzo teraz popularnych kursów online. Na chwilę obecną zakupiłem sobie ich naprawdę sporą ilość. No i z czasem gdzieś tam sobie je przerabiam, uczę się.
I ogólnie nie jest tak, że w sumie robię wszystkie naraz, bo tak się nie da, ale wiem, że je mam i w przypadku, kiedy potrzebuję jakąś konkretną wiedzę, to wtedy wiem, gdzie mam wejść, co mam sprawdzić i u mnie naprawdę ten sposób się mega, mega dobrze sprawdza. I sposób 3, jak dla mnie, to jest przede wszystkim podstawa, czyli praktyka tego, czego się uczymy. Bo na przykład możemy się uczyć języków, możemy uczyć się słówek, czasów, ale jeśli nie gadamy w tym języku, to i tak go umieć w sumie nie będziemy. Podobnie jest z treningiem. Możemy znać kilkanaście różnych metod treningowych, możemy wszystko wiedzieć, ale jeśli tego na sobie nie będziemy robili, to i tak nie wiemy, jak to działa, jakie daje to efekty, więc nie ma to większego sensu. Podobnie teraz na przykład w przypadku ketozy u mnie zdobyłem taką naprawdę bazową ilość wiedzy i ruszyłem z tematem i dopiero gdzieś tam teraz z czasem się jeszcze doszkalam, uczę, ponieważ to właśnie jest działanie praktyczne. Robię i z czasem gdzieś tam szukam innej wiedzy, która jest mi potrzebna i nie robię tego, co robi większość osób, czyli cały czas się uczę, robię masę szkoleń, czytam masę książek, ale w ogóle z tego nie korzystam, bo nie o to chodzi, aby mieć miliony różnych dyplomów, jakichś tam papierów, tylko aby mieć wiedzę, która w przypadku moim pomaga mi pomagać moim klientom, moim podopiecznym. I gdzieś tam już przestałem takiej pogoni za dyplomami, za stawianiem coraz to kolejnych papierów, bo jakby nie patrzeć teraz, to jest dostępne w sumie od ręki, a chodzi tu przede wszystkim o dobro klientów. Dobra, i na dzisiaj to będzie wszystko. Vlog jest dość krótki, ale myślę, że jest konkretny. Trzy techniki, które ja stosuję cały czas, u mnie się to mega dobrze sprawdza. Dzięki temu cały czas mogę się uczyć skutecznie. Pamiętam to, czego się uczyłem. Osobiście korzystam z tego w sumie w wielu aspektach, jeśli chodzi na przykład o trening, o wiedzę taką stricte właśnie z tej dziedziny, o języki, o kwestie żywienia. Zawsze stosuję te trzy reguły, ponieważ u mnie się to sprawdza. Tak więc polecam sobie potestować te sposoby, a ja na dzisiaj już dziękuję i pozdrawiam.